Żebrak radośnie jadł nudle wyciągnięte ze śmietnika. W tym samym czasie niepełnosprawna dziewczynka podała mu mięsną tartę, ponieważ był bardzo głodny. Żebrak wziął tartę i zaczął jeść. Nagle młodszy brat dziewczynki stracił przytomność, więc żebrak ucisnął kilka punktów na jego ciele. Chłopiec wkrótce odzyskał przytomność, ale w jego sercu nadal były pewne problemy. Żebrak poprosił dziewczynkę, aby zabrała go do szpitala na badania. Dziewczynka powiedziała, że nie ma pieniędzy, więc żebrak dał jej mały kawałek złota. Sprzedając kawałek złota, mogła zdobyć pieniądze na leczenie. Po chwili dziewczynka poszła z kawałkiem złota do sklepu z używanymi rzeczami, aby wymienić go na pieniądze. Kiedy sklepikarz zobaczył kawałek złota, był tak zaskoczony, że nie mógł nic powiedzieć. Okazało się, że był to fragment maski National Guardian God. 10 lat temu właściciel maski samodzielnie pokonał dziesiątki atakujących liderów wrogów. Po tej walce zniknął. Teraz, kiedy fragment maski pojawił się ponownie, sklepikarz natychmiast zadzwonił do swoich przełożonych, aby zgłosić znalezisko. Po otrzymaniu informacji, przełożeni natychmiast ogłosili pełny lockdown i zażądali odnalezienia żebraka. Gdy wieść się rozeszła, największy biznesmen w kraju również zamknął swój biznes i przyłączył się do poszukiwań. Z drugiej strony dziewczynka przyszła szukać żebraka ze swoim bratem. Operacja chłopca zakończyła się sukcesem. Przyszli podziękować żebrakowi. Jednak żebrak, zirytowany ich słowami, przygotowywał się do odejścia. W tym samym czasie kilku zbirów przyszło, aby porwać dziewczynkę i jej brata. Okazało się, że grupa krwi chłopca odpowiadała grupie krwi syna ich szefa. Syn szefa był chory i potrzebował transfuzji krwi. Widząc to, żebrak natychmiast przypomniał sobie swoją córkę sprzed 3 lat. Nie chciał znów żałować, więc wkroczył i uratował chłopca. Energia wydobywająca się z jego ciała natychmiast przyciągnęła uwagę wszystkich jego towarzyszy w okolicy. Wszyscy pobiegli w stronę miejsca, gdzie pozostawiono ślady. Z drugiej strony szef gangu był bardzo zły, że misja zbirów zakończyła się niepowodzeniem, więc postanowił działać osobiście. Nie zajęło mu długo odnalezienie rodzeństwa. Szef gangu nakłonił dziewczynkę, by przestała się sprzeciwiać. W tym momencie żebrak ostrzegł ich, aby odeszli. Inaczej poniosą konsekwencje. Szef KG poczuł się urażony i w gniewie zaatakował żebraka. Ale kiedy podszedł bliżej, został wyrzucony na 300 metrów. Tuż potem wszyscy towarzysze żebraka pojawili się na miejscu. Dołącz do kanału po więcej takich niesamowitych filmów.